Dlaczego lwy zawsze przegrywają w chowanego? Bo są w tym beznadziejne. Mogą być królami dżungli, ale jeśli chodzi o ukrywanie się, po prostu nie potrafią tego zrobić dobrze. Skoro już mowa o ukrywaniu się, schowany na Oceanie Indyjskim leży Zanzibar, wyspa pełna niespodzianek, niepodobna do żadnej innej. Ten ukryty klejnot to raj czekający na odkrycie. Ten archipelag, z główną wyspą Unguja, nazywaną pieszczotliwie Zanzibarem, to prawdziwa skrzynia skarbów pełna niezwykłych wrażeń. Rynki tętnią życiem, pełne są kolorów i dźwięków dnia codziennego, a architektura opowiada historię o bogatej i różnorodnej historii. Wyobraź sobie miejsce, gdzie turkusowe wody delikatnie obmywają nieskazitelnie białe plaże, gdzie każda fala zdaje się szeptać sekret oceanu. Powietrze jest gęste od aromatu goździków i cynamonu, zapachu, który od wieków przyciągał na te brzegi kupców i odkrywców. Plantacje przypraw są świadectwem bogatego dziedzictwa rolniczego Zanzibaru. Miejsce, gdzie starożytne kultury szepczą historię o sułtanach i odkrywcach. Wąskie uliczki Stone Town są jak żywe muzeum, a każdy zakątek odsłania fragment przeszłości. Tradycyjni tancerze podtrzymują dziedzictwo kulturowe, występując z artefaktami przekazywanymi z pokolenia na pokolenie. To jest Zanzibar, miejsce, które urzeka zmysły i kradnie serca. Gdy zachodzi słońce, niebo mieni się odcieniami pomarańczy i różu, tworząc zapierające dech w piersiach tło dla sylwetek palm kołyszących się łagodnie na wietrze. Od tętniących życiem raf koralowych, gdzie można nurkować z rurką i odkrywać świat pod falami, po bujne lasy deszczowe, w których rozbrzmiewają odgłosy egzotycznych ptaków, z których każdy jest bardziej kolorowy od poprzedniego. Lasy deszczowe są ostoją dzikiej przyrody, oferującą wgląd w naturalne piękno wyspy. Zanzibar oferuje wgląd w świat nietknięty czasem. Starożytne ruiny ukryte w dżungli opowiadają historię o minionych epokach, a dziewicze krajobrazy stanowią spokojną ucieczkę od zgiełku współczesnego życia. To miejsce, gdzie można pływać z delfinami, czując dreszczyk emocji, będąc tak blisko tych majestatycznych stworzeń, odkrywać starożytne ruiny kryjące sekrety przeszłości i delektować się smakami kuchni Swahili, zachwycającej mieszanki przypraw i świeżych składników, która rozpieści wasze kubki smakowe. Lokalne restauracje oferują kulinarną podróż, która jest tak bogata i różnorodna jak sama wyspa.
Wszystko to w ciągu jednego dnia. Od wschodu do zachodu słońca Zanzibar oferuje niezliczoną ilość atrakcji, które zaspokoją każde zainteresowanie, zapewniając, że każda chwila będzie pełna cudów i ekscytacji. Więc czy jesteście gotowi, aby wyruszyć w niezapomnianą podróż do tego rajskiego zakątka? Niezależnie od tego, czy jesteście poszukiwaczami przygód, czy turystami szukającymi relaksu, Zanzibar ma coś dla każdego. Zanurzmy się w cuda, które czekają na was na Zanzibarze, doświadczenia, których nie znajdziecie nigdzie indziej na ziemi. Od bogatej historii i tętniącej życiem kultury po oszałamiające piękno przyrody, Zanzibar to miejsce, które obiecuje pozostawić wam wspomnienia na całe życie. Zanzibar to raj dla miłośników przyrody, z różnorodnymi siedliskami, które stanowią dom dla mnóstwa dzikich zwierząt. Od bujnych lasów po tętniące życiem rafy koralowe, wyspa oferuje unikalne połączenie ekosystemów, w których żyje niezliczona ilość gatunków. Od najmniejszych owadów po największe ssaki morskie, wyspa tętni fascynującymi stworzeniami. Niezależnie od tego, czy jesteś zapalonym obserwatorem ptaków, czy biologiem morskim, Zanzibar oferuje nieskończone możliwości obserwowania i studiowania bogatej różnorodności biologicznej. Wybierz się do Parku Narodowego Jozani Chwaka Bay, sanktuarium bioróżnorodności i stań twarzą w twarz z psotnym gerezą abisyńską z Zanzibaru, gatunkiem małpy występującym tylko tutaj. Te zabawne naczelne znane są ze swojej jaskrawo-czerwonej sierści i ciekawej natury, dzięki czemu obserwowanie ich to prawdziwa przyjemność. Ale na tym cuda się nie kończą. Zróżnicowane krajobrazy wyspy są również domem dla rzadkich i zagrożonych gatunków, z których każdy wnosi swój wkład w ekologiczną mozaikę Zanzibaru. Ciepłe wody wyspy są domem dla zabawnych delfinów, łagodnych rekinów wielorybich i mnóstwa kolorowych ryb, co czyni ją rajem dla miłośników nurkowania i snorkelingu. Wyobraź sobie spotkanie ze stadem delfinów tańczących wśród fal lub pływanie u boku majestatycznych rekinów wielorybich, łagodnych olbrzymów morza. Wyobraź sobie, że suniesz przez krystalicznie czyste wody, otoczony ławicami mieniących się ryb i pełnymi gracji żółwi morskich. Podwodny świat Zanzibaru to tętniąca życiem mozaika, gdzie każde nurkowanie odkrywa nowe cuda, a każda wyprawa z rurką to przygoda czekająca na odkrycie.
W sercu lasu Jozani żyje stworzenie tak wyjątkowe jak sama wyspa. Gereza abisyńska z Zanzibaru, ze swoją jaskrawo-czerwoną sierścią, kontrastującymi białymi znaczeniami i osobliwym zwyczajem wygrzewania się na słońcu na dnie lasu, ta zagrożona wyginięciem małpa to prawdziwy spektakl. Posłuchajcie uważnie, a usłyszycie ich charakterystyczne odgłosy odbijające się echem wśród drzew, chór szczekania i chrząknięć, który dodaje do symfonii lasu. Te łagodne stworzenia, których nie ma nigdzie indziej na świecie, są świadectwem bogatej różnorodności biologicznej Zanzibaru. Zanurz się w lazurowych wodach otaczających Zanzibar i odkryj świat tętniący życiem. Rafy koralowe mieniące się kolorami ciągną się tak daleko, jak okiem sięgnąć, tworząc podwodny świat cudów. Ławice kolorowych ryb przemykają tam i z powrotem między koralowcami, podczas gdy pełne gracji żółwie morskie bez wysiłku suną przez krystalicznie czyste wody. Pływaj u boku zabawnych delfinów, ich smukłe ciała przecinają fale z niezwykłą gracją. Jeśli będziecie mieli szczęście, możecie nawet natknąć się na łagodnego olbrzyma oceanu, rekina wielorybiego, który filtruje plankton w tych bogatych w składniki odżywcze wodach. Część piąta. Stone Town. Podróż w czasie. Cofnijcie się w czasie, wędrując labiryntem uliczek Stone Town, wpisanego na listę światowego dziedzictwa UNESCO. To starożytne miasto z jego strzelistymi meczetami, gwarnymi bazarami i okazałymi arabskimi rezydencjami jest fascynującym połączeniem kultur i historii. Pozwólcie, aby upajający aromat przypraw prowadził was wąskimi uliczkami, gdzie sprzedawcy wychwalają swoje towary od pachnących przypraw po misterne rzeźby. Poznajcie zabytkowe budynki, z których każdy ma do opowiedzenia swoją historię i zanurzcie się w atmosferze tego tygla kulturowego. Część szósta. Smak Zanzibaru. Przygoda dla zmysłów. Zanzibar to kulinarny raj, gdzie smaki Afryki, Bliskiego Wschodu i Indii łączą się w symfonię smaków i aromatów. Przygotujcie swoje kubki smakowe na eksplozję smaków, delektując się wyjątkową kuchnią wyspy. Rozkoszujcie się talerzem biryani, aromatycznym daniem z ryżu z przyprawami, zwieńczonym soczystym mięsem lub rybą. Spróbujcie urojo, zanzibarskiego specjału składającego się z pikantnego rosołu, ziemniaczanego z chrupiącymi bajas i pikantnym chutney z mango. I nie zapomnijcie o filiżance kawy z przyprawami, której sam aromat wystarczy, by pobudzić zmysły.
Część siódma. Rytmy życia, muzyka i taniec na Zanzibarze. Muzyka i taniec są nieodłączną częścią kultury Zanzibaru, wyrazem radości, świętowania i opowiadania historii. Gdy zachodzi słońce, wyspa ożywa rytmami muzyki tarab, mieszanki wpływów arabskich i indyjskich, a jej nawiedzające melodie przenoszą w inny świat. Bądźcie świadkami energii i pasji ngoma, tradycyjnego tańca z Zanzibaru, podczas gdy tancerze poruszają się w rytm bębnów i rytmicznego klaskania w dłonie. Żywe kolory strojów, misterne ruchy i zaraźliwa energia na pewno was zachwycą. Część ósma. Rejs dał. Żeglowanie w stronę zachodzącego słońca. Wybierzcie się w magiczną podróż tradycyjnym dał, drewnianym żaglowcem, który od wieków przemierza wody Oceanu Indyjskiego. Dał z ich eleganckimi żaglami i solidnymi drewnianymi konstrukcjami były życiodajną arterią dla społeczności nadbrzeżnych, przewożąc przyprawy, towary i ludzi przez rozległy ocean. Poczujcie delikatną bryzę we włosach i słońce na skórze, sunąc po turkusowych wodach z żaglami powiewającymi nad głowami. Rytmiczny dźwięk fal uderzających o kadłub tworzy kojącą melodię. Idealne tło dla waszej spokojnej podróży. Popłyńcie na pobliskie wyspy, z których każda ma swój niepowtarzalny urok. Od bujnych, zielonych krajobrazów po urocze wioski rybackie, każda wyspa opowiada inną historię, oferując wgląd w bogatą kulturę i historię Zanzibaru. Nurkujcie z rurką w ukrytych zatoczkach tętniących życiem morskim. Zrelaksujcie się na dziewiczych plażach i pozwólcie, aby tętniący życiem podwodny świat urzekł wasze zmysły. Rafy koralowe są domem dla olśniewającej gamy ryb, co czyni je rajem dla nurków. Delektujcie się świeżo złowionymi owocami morza, grillowanymi do perfekcji. Aromat grillowanej ryby w połączeniu ze słonym morskim powietrzem tworzy niezapomniane wrażenia kulinarne. Cieszcie się smakami oceanu przyrządzonymi z tradycyjnymi przyprawami i technikami przekazywanymi z pokolenia na pokolenie. Gdy słońce chowa się za horyzontem, rzucając złoty blask na wodę, niebo zamienia się w płótno o żywych kolorach. Spokojny zachód słońca wyznacza koniec idealnego dnia spędzonego na morzu. Będziecie świadkami spektaklu, który pozostanie z wami na długo po opuszczeniu brzegów Zanzibaru. Wspomnienia z rejsu dał, zapierające dech w piersiach zachody słońca i spokojny ocean będą was do siebie przyciągać, wzywając do powrotu w to magiczne miejsce raz po raz.
Część dziewiąta. Ciepłe serce Zanzibaru. Ludzie. Poza pięknem przyrody i bogactwem kulturowym, to właśnie mieszkańcy Zanzibaru czynią to miejsce tak wyjątkowym. Znani ze swojej serdeczności, gościnności i zaraźliwych uśmiechów, Zanzibaryjczycy witają gości z otwartymi ramionami. Porozmawiajcie z mieszkańcami, nauczcie się kilku zwrotów suahili i zanurzcie się w spokojnym stylu życia wyspy. Niezależnie od tego, czy zwiedzacie tętniący życiem targ, czy relaksujecie się na zacisznej plaży, zostaniecie przywitani z życzliwością i prawdziwą serdecznością. Część dziesiąta. Zanzibar czeka na ciebie niezapomniana przygoda. Zanzibar to coś więcej niż tylko cel podróży, to doświadczenie. To symfonia zmysłów, mozaika kultur i azyl dla duszy. Od oszałamiającego piękna przyrody po bogatą historię i tętniącą życiem kulturę, Zanzibar oferuje coś dla każdego. Na co więc czekasz? Spakujcie walizki, chwyćcie za ducha przygody i przygotujcie się na oczarowanie magią Zanzibaru. Czas odkryć wyjątkowe cuda, jakie oferuje ten raj na ziemi. Doświadczenia, których nie znajdziecie nigdzie indziej na ziemi. Czeka na was niezapomniana przygoda. Jeśli podobał ci się ten film, nie zapomnij zostawić łapki w górę, skomentować i zasubskrybować nasz kanał, aby zobaczyć więcej niesamowitych treści podróżniczych.